Cześć wszystkim, z tej strony Drakei, wracamy do Final Fantasy X-2 i jesteśmy na Celsiusie ponownie, na naszym statku. Mamy misję główną w Zanarkandzie, mamy misję główną na Bikanel Island, skończyliśmy misję główną na Besaid Island, ale wpierw idziemy poszukać tego łachmyty Hypelo, gorszej rasy, dla małego pokurcza, który pewnie śmierdzi. Hell yeah. To jest nasze zadanie na dzisiaj. Z tego, co czytałem w internecie, to ten frajer, ten niedomyty, gorszy człek utknął dosłownie tuż za tą krawędzią mapy. Czy to ty jesteś tą rasą gorszą? A. Ale ukrywa się w krzakach, to podejrzane. Susi. Okej, internet trochę przesadzał z tym jakby byciem super blisko. Mamy w ogóle nowe profesje, mamy białych magów. Zobaczmy, jak laski wyglądają w tym stroju. Okej, Rikku została papieżem.
And welcome to Rikku brand White Magic Goodness.
Ale dobra, do czarnego maga. Podoba mi się, jak ziemia eksploduje wokół Paine, kiedy się transformuje. Okej, Paine wygląda trochę lepiej. A, okej, dobra, takiego białego maga mogę przyjąć.
I'll heal you if I have to, but don't get careless.
I Yuna. A, Yuna ma coś, co ma nawiązywać do płaszcza białego maga z Finala po prostu. Z biało-czerwonym motywem.
I'll help with all my might.
Yuna tak czy siak ma Thunder, więc nie musi przemieniać. Reszta lasek niech się zmieni. Przy okazji, wiecie, zobaczymy animację w obydwie strony. Transformowania się w białego maga i z białego maga. Będę starał się pokazywać te transformacje na bieżąco. Nie mogę zagwarantować, że wyłapię wszystkie, bo prędzej czy później będzie ich tak dużo, że pewnie o którejś w pewnym momencie zapomnę, ale wiecie. Na początku jeszcze mogę starać się nadążać. Also nie ma pewności, że odblokujemy wszystkie profesje. Tak długo się transformowaliśmy, że flany zaczęły mieć atak. Okej, dobra. O, w ogóle Yuna jako biały mag ma swoje berło, swoje oryginalne berło. Jako summonera. Hypelo, ziomeczku, where are you? O mój Boże, jakby... Ziom.
I'm gonna whack you good.
Internet mnie oszukał. Hypelo. O! Widziałem ninja. O, to ten ziomeczek śmieszny, dobra. Okej, dowalimy go hardkorową magią. Yuna zostanie tancerką, bo do tego Yuna się najlepiej nadaje. Nie, jakby naprawdę mogę srać na tą grę tyle, ile tylko mogę po prostu wydalić ze swojego ciała, ale te transformacje są fantastyczne. I tradycyjnie zaciemniamy, bo w końcu walczymy z gościem walczącym wręcz, prawda?
I like mine on the rocks.
Pup. Okej, spodziewam się, że spudłuje. A, teraz spudło. Olsen miał dwa ataki bardzo szybko koło siebie. O, masz dużo życia, kolego. Czemu Paine ma tyle obrażeń magicznych, a Rikku nie? Rikku była magiem o wiele dłużej niż Paine. Nie, żeby to miało znaczenie, czy coś.
Oh, I'm in trouble.
O, ktoś ma Trabubble. <gasps> Chocobo!
You're Tobly's assistant?
Yes. Are you friends of the chief?
You sure are. You just sit back and let the Gullwings escort you back to Tobly.
Thank you.
Dobra, musimy eskortować tego typa. I z tego co pamiętam, cały myk polega na tym, że musimy bronić tych pięciu walizek, które on ma na sobie. I wiem, że jako dziecko byłem zawsze za bardzo rozproszony, by wykonać tego challenge'a właściwie. Dobra, jestem popychany, nawet nie muszę chodzić. Życie jest dobre. Tak, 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 pozwalamy na to, świetnie. Cud. Hello? Hello? Ziom! Come back here! O mój Boże, Jezus Maria. Mam cię. O mój Boże, to nowy model przeciwnika. To dziwne.
This is a little embarrassing.
Dobra. Raczej będziemy ich po prostu melować. Zero strategii. Po prostu okładanie ich przedmiotami o ostrych końcówkach. Holy fucking shit, w ogóle nie pamiętałem, jak często Rikku świeci majtkami na ekranie. Jakim cudem tego nie wyłapałem wcześniej? Dobra. Ale żałośnie siadł. Bang. Dobra. Pełen sukces. Dobra, 5 walizek, możemy ruszać. Chocobo stoi w powietrzu. Just normal stuff. Na szczęście chyba podczas tej eskorty nie ma randomowych walk. Tym razem na szczęście mogłem się ruszyć. To be fair, wiecie co? Mam wrażenie, że szybciej będzie ich po prostu zabić normalnie. Nawet, wiecie, bez oślepienia. Zwykła Yuna pociągnie im po prostu z Glocka szybciej niż Yuna tancerka zaśpiewa im swoją pieśń. Teraz mogę załamywać mentalnie przeciwników. Bang! Cudownie. O, o. Na szczęście te ziomeczki muszą się zatrzymać, żeby złapać walizkę. Na to wygląda. Tak, i po jednej turze wystarczy na szczęście. Bang, pięknie. A, w ogóle tak, Paine wytrenowała Mental Break, to znaczy, że muszę zmienić jej umiejkę. System umiejętności lubię. System umiejętności jest czadowy, nie będę ukrywał. Esperanza. Mi najbardziej ten system umiejętności kojarzy się z Finalem 9 i to jeden z fajniejszych systemów umiejętności w całej serii Final Fantasy dla mnie, tak więc stonksik. A, okej. Nikt nie był w stanie wyanimować, jak ten wóz skręca, więc musieli zmienić ekran. Teraz wóz jedzie przez teksturę, jasne. O, widać, że ta gra nie miała wysokiego budżetu.
Oh no.
Jezus Maria, Hypelo ziom. A, wiedziałem. Od tyłu, co? Bandyci? O mój Boże, w ogóle dźwięk, który ci bandyci wydają, gdy nas atakują, jest taki podobny do czegoś. Tylko nie wiem do czego. Nie mogę sobie przypomnieć. 6-9, nice. Śmieszna internetowa liczba.
Jakim cudem jako dziecko nie mogłem sobie z tym poradzić? To jest moje pytanie w tym momencie. Dobra, spalę twojego kumpla. Nauczyła się Ice Branda. Boom. Tak, a Rikku nauczyła się uciekać. Każdy uczy się czegoś innego. Paine może nasączyć swoje ostrze żywiołem, a Rikku obrócić się i biec w przeciwnym kierunku. Dobra. Ogólnie to be fair, gdyby nie to, jak bardzo Rikku podoba mi się w tym stroju, prawdopodobnie przerzuciłbym ją na bycie wojownikiem, tak jakby w ułamek sekundy, ponieważ tutaj nie ma dobrych rzeczy. Tutaj... Oh boy. Niech będzie to. Nie. No okej, po prostu kolejne żywiołowe ostrza. Czyżby gościu w krzakach okazał się tajemnym agentem zła i ruszy na nas za chwilę? Jak myślicie? O, dotarliśmy, jej! I wszystkie walizki na pokładzie.
Oh, you've returned.
Thanks to these ladies.
Yep. Of course, you've been most helpful. With this, the show is just a step away from smashing success. Here, as promised.
Gun Mage? Ej, Gun Mage to...
Oh, and take this with you, too, for everything you've done.
O mój Boże, to Blue Mage chyba, prawda? Tak? Zakładam, że te wszystkie nagrody są tylko dlatego, że uratowałem wszystkie skrzynki.
It's such a good, fluffy feeling meeting reliable people persons such as yourselves. <laughs> Yes, sirree.
You're very welcome. Just remember, it was the Gullwings that helped you out.
Ogólnie ja też tak zaznaczę, w celu, wiecie, kompletowania tej gry na 100% i ogólnie tego, jak ta gra działa. Ta gra ma konsekwentne wydarzenia. Teraz jesteśmy w chapterze pierwszym i chyba chapter pierwszy trwa, póki nie zrobię wszystkich misji głównych. Jeśli przepuściłbym tego questa u Tobliego, odpuściłbym szukanie asystenta, to znaczy, że w chapterze drugim, trzecim, czwartym, whatever, Tobli nigdy więcej by się nie pojawił. I jakiekolwiek questy miałby nam on do dania, przepadłyby na zawsze. Tak więc tak, musicie być bardzo cierpliwi i bardzo wiedzieć, co robić, dla kogo i w którym momencie. Dobra, Gun Mage, Gun Mage, Gun Mage. P, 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 tak. To ma Paine.
Dobra, niech Paine dostanie Gun Mage'a. Tak. Learn traits and abilities from your opponents, czyli to Blue Mage. Śmiem wątpić, bym potrafił dobrze ocenić, kto ma jaką umiejkę bez pomocy wszechmocnego internetu, ale spróbujemy. Żeby zobaczyć panienki w strojach, dam im na chwilę Gun Mage'a w ich Garment Gridsy. O, Autoprotect brzmi przydatnie, ale nie będę tego wszystkiego przedstawiał na wizji, bo to będzie trwało milion lat mniej więcej. Nie. Dobra. Anyway, to skończone. Myślę, że możemy teraz lecieć na Bikanel, bo to jest, wiecie, główny quest, który wyniknął z pobocznego questa. Tak więc przyjrzyjmy się temu dziadostwu. Zadanie w Zanarakandzie nawet chyba pamiętam. Part-time Diggers.
Bikanel Island. This is where the Al Bhed's beloved home stood until 2 years ago. Most have moved on, but a handful of Al Bhed still live here today. They say countless Machina lie buried under the desert sands.
Leave the trailblazing to me.
A, czy musimy jeszcze dojść na wykopaliska, tak? Wybornie.
I don't think that sand dune used to be there.
No dobra, tuptamy. Bo cóż nam pozostaje? Mamy walki, oby były na nasz poziom. O Jezu, to Zubat. Dobra. It's morphing time. O, nice. I love it. Oh, damn, she's so hot.
Use one of your abilities. I dare you, 'cause I'll use it right back.
Podoba mi się, jak pojawiają się z portali. Okej, u Paine też nie ma tragedii.
This gun hungers for magic. Let's see what you've got.
I ona.
Okej, Yuna nosi to najgorzej.
Panoply of magical power, your abilities will be mine!
To było bardzo dużo słów, panienko. Ja obawiam się, że o ile ten, wiecie, o ile to nie są te same stwory, które zazwyczaj w serii Final Fantasy mają tę niebieską magię, to raczej nie będę pamiętał, żeby tego używać, to więc prawdopodobnie nigdy nie użyję tej profesji. Rikku jest spowolniona, prawda? Dobra. Dobra. I kolejna transformacja pokazana.
I'm gonna carve you up.
Okej. Done.
Effortless.
Nie pamiętałem, żeby twarze w tej grze były aż tak nieruchome. Może to coś, co zjebał remaster. Kto to wie w tym momencie, prawda? Kto to wie? Tak. Ja tutaj miałem Black Mage'a. Tak, raczej niestety... O Jezu, co ja robię? Raczej niestety tego używać nie będę, bo tak jak mówię, nie pamiętam, kto miał co. A o ile nie jest to ten sam właśnie zestaw wrogów, co zazwyczaj, to nie będę po prostu wiedział. A i znając mnie, najprawdopodobniej zapomniałbym. Czy każda z nich ma Warriora? Ma. Wolę trzymać trzech Warriorów gdzieś na podorędziu, jakbyśmy nagle musieli, wiecie, szybki damage, że tak powiem. O mój Boże, to Yeti, legendarny śnieżny stwór. Co on robi na tej pustyni? Auć, auć. Jebnij mu paine. It did nothing.
Wiecie, też kwestionuję takie rzeczy jak na przykład to, że tylko profesja tego Gunmage'a ma dostęp do skanowania. O mój Boże, ile ty masz życia? I czemu bijesz tak mocno? Okej, nie, nieważne, jest martwy. Oczy mnie bolą od tego tła, mam ciemno w pokoju, a mój telewizor jest za duży. Also, brother, buddy, Shinra, dzięki, że wysadziliście nas na środku pustyni. O mój kurwa Boże, jest ich więcej. Wiecie co? Chyba chciałem powiedzieć, że właśnie tak, chyba wpuścimy Paine w transformację. W super transformację. W tym czasie Rikku niech zeskrobie Yunę z podłogi. Jezu, nie, nie. Dobra. Dziewczyny, spadajcie. Momi się tym zajmie. Hot Robo Momi. Boom, fire. Mam 1000 życia, bitch. Nic mi nie zrobisz. Jeszcze cię kurwa zaciemnię. Ej, jakim cudem trafiłeś, gnoju? A, cudownie weszło. Okej, to miało go osłabić, a nie zabić, ale jasne, akceptuję. O mój Boże, Blind go zabił. O, jeszcze się uleczyła, cudownie. Dobra. O, ten design jest taki dobry.
Rikku, gdzie ty nas kurwa prowadzisz? A, Yuna chyba udar. Rikku, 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 Rikku. Okej, teraz nasze trzy pindy zaginą na pustyni i umrą.
Rikku, you do know the way, right?
The end.
Rikku, are we in trouble?
Co my robimy? Czemu wysadzili nas w środku pustyni? Paine musi być tak ciepło w tym czarnym, skórzanym ubraniu na tej pustyni. Jeśli pytacie, na czym była wzorowana wędrówka Nathana Drake'a z Uncharted 3 po pustyni, to właśnie na tym, dokładnie na tym. To dron! Jakim cudem i mnie jest kuźwa gorąco.
Hotdan Kudam Drabunapush.
Proszę, mówcie po angielsku.
Drabunapush Ekfadekush and Drana.
Dokładnie. Also patrząc po tym, że nie podnosimy dzienników, tylko Yuna kind of podłapuje to podczas rozmowy, to tak można właśnie wywnioskować, że hej, Yuna chyba uczy się ze słuchu. Powinniśmy zgłosić się do tego tam ziomeczka, tego by, ba, b, b, ba, b, b. No właśnie do niego, nie do niego, do innego, tego ładnego bez oka.
He says they had to move the camp to escape a sandstorm. We could have looked forever and never found it. Oh!
What?
Sounds like there's a big sandstorm coming in. It's probably too big for the airship to handle.
I guess we won't be leaving the way we came.
Ach, nie możemy się stąd wydostać, bo statek zostanie uszkodzony przez burzę piaskową.
No dobra, to co mogę teraz zrobić? Tu mamy sferę. Faktycznie indeed nie mogę wrócić, to niepokojące. Show me your wares. Czyżby każdy sklep na świecie miał póki co to samo? To możliwe. Okej, mam się nie oddalać od obozu, cudownie. Co mam robić w takim razie? O mój Boże, Chryste Panie, panie, jakby kamera jest tak ustawiona, że nie widzę dosłownie wyjścia. Daj mi spokój. Nadala? Kim jest Nadala? Okej. No fajnie, a gdzie jest ta cała Nadala? Nie pamiętam w ogóle, kim jest Nadala. A! Mogę wypytać. Czy muszę wypytać, by fabuła ruszała dalej? Czy to już? Czy wiem wszystko? Czy fabuła mnie uwolni łaskawie w jakikolwiek sposób? Czy ja będę żałował tego, że przyszedłem tutaj, a nie do bezpiecznego, cudownego, klimatycznego Zanarakandu? Czemu skrzynka zamknięta? Drażni mnie. To jawna prowokacja, powiadam wam. Czy ja mogę wejść w interakcję z czymkolwiek? Dobrze, chcę pozwolenie, kurwa, od Nadali. Gdzie jest... O, dobrze, fabuła. O! Okej, Nadala jest kind of hot.
Ikuduns? Irida Kaduns.
Dobra. Gdzie jesteś, kobieto w ładnym stroju? O, tu jest. I see.
I'm busy, so make it fast, okay?
Uni, show her Gippal's letter.
Oh, so you're the new guys.
Śmieszne rękawice.
That's us.
New guys.
Nice to meet you.
I guess the High Summoner's hard up too. Well, don't be expecting any special treatment.
Right.
Let's get to it then.
To jest dron, który był wystrzeliwany przez tego robota w ten...
Here's where we are. And here is where you're headed.
W Macalanii, tak.
Ah, but it's so far.
We'll send you out there by hover. Go talk to the pilot about it.
Jej. Mission time. Dobra, czyli muszę dostarczyć części do nadali, żeby ruszyć dalej. Ale wiecie co, to jeszcze zakończymy. To więc tyle ode mnie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko, miłego dzioneczka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i do usłyszenia w odcinkach Final Fantasy 10-2 na kanale. Pa, pa!